Mazowsze nie posiada niestety ani morza, ani gór, ale za to posiada mnóstwo wspaniałych, pięknych miejsc i pięknych obiektów. Staramy się ciągle uatrakcyjniać nasz region. Wspieramy ze środków europejskich takie projekty, które zachęcą turystów i do wypoczynku, i do odwiedzania Mazowsza.
Gostynin realizuje duży program turystyczny, to jest budowę term gostynińskich, ale również w programie tym jest Zamek Gostyniński i inne miejsca turystyczne. Gostynin jest miastem turystycznym. Od wielu lat uprawiana jest tutaj turystyka, a to z uwagi na walory przyrodnicze. Wokół Gostynina jest 60 jezior, w samym mieście Gostyninie jest 6 akwenów o dobrej klasie czystości wody, druga i trzecia klasa czystości. Termy gostynińskie to wielki ośrodek zlokalizowany na 17 hektarach w centrum miasta, w sercu miasta, w dużej bliskości od rynku miejskiego. Jest to około 300 metrów linii prostej, na którym zostanie to terenie zbudowany obiekt, w którym będzie balneologia, będą usługi paramedyczne, a więc spa, takie modne obecnie, jak również park rozrywki wodnej i wypoczynku, czyli takiej rekreacji. W Gostyninie mamy odwiercony odwiert na głębokość 2734 metry, to jest z Jury Dolnej, a więc jeszcze z okresu, to jest około 140 milionów lat temu. I tam właśnie na tych głębokościach w Gostyninie jest woda silnie zmineralizowana. Jeśli chodzi o certyfikat, jaki został nadany przez Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego, to zapisano, że wody te kwalifikują się jako wody lecznicze przy wskazaniach lekarskich, a więc to silne stężenie minerałów nie zawsze do każdego schorzenia jest konieczne, a więc chodzi tutaj też również i o rozcieńczanie. Na ośrodku naszym również będą hotele, ale jest to tak zaprogramowane, żeby tych miejsc noclegowych w hotelu nie było aż tak strasznie dużo i jest przewidzianych około 400 miejsc. Pozostałe miejsca to są właśnie pokoje do wynajęcia, noclegi u różnych osób prywatnych. No to zależy już oczywiście od inwencji mieszkańców. Chcę też powiedzieć, że ten projekt jest ważny dla tej części województwa mazowieckiego. Projekt będzie dofinansowany ze środków unijnych i chcę się pochwalić, że nasz projekt został zakwalifikowany na listę indykatywnych projektów i bezkonkursowo został przyjęty jako kluczowy, a więc ważny dla subregionu właśnie tutaj gostynińsko-płockiego. No, gdyby tych wód nie było, tego, jak ja to często mówię, tego wielkiego dobra, tego wielkiego skarbu, jaki Gostynin, oprócz tych walorów przyrodniczych, o których mówiłem, tych lasów, tych jezior i jeszcze właśnie ten wielki skarb, jakim są właśnie te wody silnie zmineralizowane, lecznicze wody w Gostyninie, no nie moglibyśmy oczywiście takiego ośrodka budować. Podstawą, jak powiedziałem, jest to, żeby posiadać właśnie takie wody. I te wody z okresu Jury Dolnej, to są wody sprzed 140 milionów lat. One właśnie takie wspaniałe właściwości posiadają. No nie ma nic lepszego tak naprawdę w turystyce i w świadomości ludzi, żeby połączyć wypoczynek, atrakcje połączyć wraz ze zdrowiem, czyli jakby leczyć się, poprawiać zdrowie, a jednocześnie korzystać ze wszystkiego, co tu będzie z tych wielu, wielu atrakcji.
Celem działania 6.2 Turystyka jest poprawa atrakcyjności turystycznej regionu. Beneficjentami, którzy mogą starać się o dofinansowanie w ramach działania 6.2 Turystyka są m.in. jednostki samorządu terytorialnego i ich związki i stowarzyszenia, lasy państwowe, przedsiębiorcy sektora turystyki. Dostępna alokacja w ramach działania 6.2 Turystyka to ponad 170 milionów euro.
Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu zajmuje przeszło 60 hektarów powierzchni. Z jednej części znajduje się wieś typu rzędówka z zespołem karczemnym, zespołem dworskim. W tej części, co jesteśmy, jest tak zwana część folwarczna, którą przeznaczyliśmy jako tutaj budynek administracyjny, stolarnię, pracownię konserwatorską i budynki, które służą jako działy oświatowe, gdzie są lekcje muzealne, czyli są pracownia, jest wystawiennicze, ponieważ pokazujemy tutaj ekspozycje stałe, jak jest Galeria Rzeźby Sierpeckiej, ponieważ to jest duży ośrodek, jako ośrodek sierpeckiej rzeźby.
Mamy przeszło 1000 eksponatów. Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu czynne jest przez cały rok. W związku z tym pokazujemy życie, jak wyglądało na mazowieckiej wsi przez cały rok. I w okresie wiosennym, w okresie letnim, jesiennym i zimowym. W każdą pierwszą niedzielę miesiąca mamy tak zwane niedziele tematyczne, począwszy od gotowania na polanie, gdzie pokazujemy z Mazowsza kuchnie regionalne, gdzie można popróbować smakowitych tutaj potraw regionalnych, można posłuchać muzyki, zobaczyć pracę twórców ludowych. W pierwszą niedzielę czerwca organizujemy Dzień Dziecka i wszystko pod kątem dzieci, od lekcji kaligrafii po zabawy, jak to dawniej wyglądało na mazowieckiej wsi, jak to dzieci się bawiły, w co się bawiły i jakie zabawy były. Do tego mamy jeszcze, robimy dodatkowo spektakle teatralne, tak jak Teatr z Płocka przyjeżdża i wystawia sztuki dla dzieci, tak jak Calineczka i inne tematy, które tutaj są pod kątem dzieci organizowane. W pierwszą niedzielę lipca organizujemy miodobranie, gdzie pokazujemy podbieranie miodu, jak ten miód był przerabiany, jak był używany. Staramy się, ażeby to muzeum nasze żyło, żeby było żywe, przez to są ogródki przyzagrodowe odpowiadające danemu okresowi, są zwierzęta, konie, kury, kaczki, gęsi, krowy. Także te zagrody nie tylko są jako ekspozycja, ale one żyją. Będzie wybudowany w tym miejscu, co znajdujemy się, kompleks wypoczynkowo-rekreacyjny, w którym będzie się znajdował hotel, po który pomieści około 200 osób, audytorium na 300 przeszło osób, od razu z pomieszczeniami dla tłumaczy, z małą restauracją, barem gastronomicznym. Będzie basen, który będzie taką ośrodkiem spa, gdzie będzie kręgielnia również, będą inne dodatkowe atrakcje. Już mamy w tej chwili stajnie, gdzie są konie, także oprócz zwiedzania naszego Muzeum Wsi Mazowieckiej będzie można wypocząć, bo przebyć na dłuższy czas, chociażby taki weekend w muzeum, żeby poczuć i tej wsi i jednocześnie skorzystać z tych różnych atrakcji, jazdy wozem, jazdy konnej, skorzystania z basenu i innych atrakcji, które tu powstaną.